Zauważ, że tylko ty sam jesteś towarzyszem po całej twojej drodze życia. Więc wykorzystaj ten czas bycia sam ze sobą w sposób jak najbardziej efektywny. W dzisiejszym świecie, gdzie wszystko dzieje się bardzo szybko, codziennie jesteśmy otaczani dziennymi zadaniami, nie zwracamy uwagi, jak bardzo umiejętność spędzania czasu sam ze sobą jest ważna. A co najgorsze, wiele osób nawet tego nie kwest- nie kwestionuje. Więc dzisiaj chciałbym opowiedzieć Ci, jakie korzyści płyną z bycia sam ze sobą. Jestem Mateusz, twórcą kanału Kto wie, ja wiem. Jest to projekt, który ma dwa cele. Próbuję Tobie, mojemu widzowi, zmienić świat na lepsze w prosty sposób, krok po kroku, a tworzenie filmów zwiększa mój poziom szczęścia. Twoja kolej. Subskrybuj teraz i dołącz do grupy ludzi, którzy nie marnują szansy na lepsze życie. Nie zapomnij ocenić tego filmu w zależności, jak Ci się podoba. Dzięki! A to właśnie, gdy jesteśmy sami, w naszej głowie pojawia się najwięcej przemyśleń oraz refleksji. A co najważniejsze, one idą ze, z nas, ze środka, ze sfery wewnętrznej, bez naciskających zewnętrznych bodźców. Punkt czwarty jest naprawdę, myślę, że najważniejszy, więc pamiętaj, żeby dotrwać do punktu czwartego. Kontekst psychiczny i fizyczny. Natłok codziennych obowiązków oraz rozwój technologiczny, który narzuca nam, że mamy być ciągle online, ciągle mamy wiedzieć, co się dzieje w internecie oraz na świecie. A przez to zapa- zapominamy, kto i co jest najważniejsze w naszym życiu. A najważniejszą osobą jesteś ty sam. FOMO, czyli z angielskiego Fear of Missing Out, jest to strach przed tym, że coś cię omija, a w szczególności chodzi mi o internet, ponieważ tam możesz zdobyć ogromną ilość informacji, ogromną ilość bodźców w dosyć krótkim czasie. Aż czternaście procent polskich internautów ma takie zaburzenia, a sześćdziesiąt cztery procent, sześćdziesiąt cztery procent, czyli dwie trzecie ludzi ma silne nasilenia. Wydaje mi się, że ogromna ilość osób nigdy nie wyłącza internetu z telefonu. Nie wiem czemu, ale ten nawyk, czyli wyłączanie internetu z telefonu, mam już od dzieciństwa. Zawsze, gdy z kimś się spotykam albo wykonuję jakieś czynności, Wyłączam internet. Tak samo w nocy nie mam nigdy włączonego internetu, zawsze on jest wyłączony, tylko włączam go w momencie, gdy muszę wykonać jakąś czynność. Kolejna rzecz, tutaj już wchodzimy w strefę bardziej emocjonalną i to właśnie w tym momencie zdajesz sobie sprawę, że czynności, które wykonujesz, ze sobą się sprzeczają. Z jednej strony jest presja rówieśnicza oraz presja społeczna, a z drugiej strony, z drugiej strony są twoje przekonania i tutaj zdajesz sobie sprawę, że coś iskrzy, czym jest tak naprawdę spędzanie czasu sam ze sobą. Poświęcasz w stu procentach czas na sobie, żeby tworzyć w swojej głowie wiele refleksji oraz przemyśleć, kim tak naprawdę jesteś, do czego dążyć i jakie kroki powinieneś robić albo co zrobiłeś źle i w jaki sposób przeszłość powinna być trampoliną do twojej przyszłości. W tym momencie warto wykorzystywać ten czas w sposób kreatywny, czyli na przykład czytanie książki, pisanie dziennika, ponieważ wtedy więcej bodźców zaczyna wytwarzać się w twojej głowie i twoje przemyślenia będą bardziej efektywne. Miesiąc temu, gdy byłem w stolicy Irlandii, w Dublinie, byłem w pięknym miejscu nad morzem, gdzie było wiele klifów oraz po prostu był piękny widok na latarnię morską. I bardzo w mojej głowie zapamiętał się obraz, gdy właśnie na tym całym tle siedziała pewna kobieta i pisała coś w swoim notatniku. I właśnie to mi się wyobraża, kiedy zaczynam myśleć o spędzaniu czasu sam ze sobą. Kreatywność i samopoznanie. Na podstawie moich obserwacji mogę stwierdzić, że spędzanie czasu sam ze sobą zwiększa poziom kreatywności oraz samopoznania. Jest to wszystko spowodowane tym, że gdy jesteś sam, nie masz żadnych bodźców, które mogą e, zmieniać kierunek twoich myśli. Zaczynasz wszystko postrzegać na podstawie swoich wartości, jakie wyznajesz. W ciekawy sposób mogę porównać to do nurkowania, ponieważ gdy chcesz odkryć jakieś głębiny, zaczynasz dostrzegać rzeczy, których jeszcze nigdy nie widziałeś, ponieważ po prostu tam nigdy nie byłeś. I tak samo podczas introspekcji zanurzasz się tylko nie w głąb oceanu, a w głąb swoich myśli, psychiki oraz emocji. Tak samo jak w głębinach możesz odnaleźć jakieś skarby, tak samo w twoim umyśle możesz zaczynać dostrzegać rzeczy na temat samego siebie.